Dzisiejszy film będzie krótki, ponieważ stanowi aktualizację jednego z ostatnich filmów, który wyświetla się obecnie w karcie. Powiedziałem tam, że to nie rakieta SpaceX uderzy czwartego marca w powierzchnię Księżyca, lecz kosmiczny śmieć pochodzący z chińskiego programu eksploracji Księżyca. Powiedziałem również, że za tą kosmiczną pozostałość uważa się booster rakiety Chang'e pięć T jeden wystrzelonej w dwa tysiące czternastym roku. Jednak wczoraj chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych odrzuciło ten zarzut, twierdząc, że rakieta bezpiecznie weszła w atmosferę ziemską i całkowicie uległa spaleniu. Według Pekinu Chiny sumiennie podtrzymują długoterminowe, zrównoważone działania w przestrzeni kosmicznej. No i tworzy nam się bardzo ciekawa sytuacja, która wyostrza nam problem, który naszkicowałem w poprzednim filmie. Mianowicie na wysokich orbitach jest cała masa rzeczy, wystrzelonych w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, bądź nawet później, z którymi właściwie nie mamy pojęcia, co się stało. Obliczenie, gdzie te obiekty znajdują się nawet za kilka lat, jest kolejnym wyzwaniem, ze względu na większy wpływ Słońca na orbitę takich obiektów. Radar, który jest najczęściej używany do śledzenia obiektów w przestrzeni kosmicznej, może śledzić takie obiekty o wielkości do około dziesięciu centymetrów na niższych orbitach, ale do śledzenia nawet dużych obiektów znajdujących się w większych odległościach od Ziemi zwykły radar nie podoła i potrzebne są teleskopy. Wydarzenie to podkreśla również znaczenie zrównoważonego rozwoju w przyszłych operacjach kosmicznych. Zarówno Stany Zjednoczone, jak Chiny czy Rosja planują programy typu Artemis czy Międzynarodową Księżycową Stację Badawczą, aby zapewnić długoterminową obecność na Księżycu. Więc takich obiektów, które później stracimy z pola widzenia, może przybyć. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie w komentarzu i do usłyszenia w kolejnym materiale. Kosmiczna piona.